Gdzie?
Bomba w kanciapie, bomba w kanciapie, bomber w kanciapie.
Jest jeden na rampie.
Jest na flash jeden.
Uwaga, uwaga, Kosta, uważaj tam.
Dwóch na rampie.
Jeden jest na outside.
Nice, dobrze, Rafał, dzięki.
Zabił taki, ja patrzę
No nie wiem, no, on to musi, nie może sejwować, no.
O! Dostałem skądś strzały. Pewnie stamtąd, z góry.
Z Rafała dostałeś.
O, ty gnoj. O, nie trafiłem jeszcze, czekaj.
A!
Dobra.
Na schody uciekł.
Uciekałem przed Kostą i wpadłem na przeciwnika.
Costa Carry, S-Game.
Nam idzie global.
Okej. Nice.
No, Michał go zabił. Dobra.
Od pleców.
Mm.
No i tyle. Zablokowałeś się framugę.
Autentycznie zablokowałem się w drzwiach. Moje tłuste dupsko przegrało nam rundę.
Tak, oni tak strzelają, jakby to było...
No bo kaka to no, nie jesteśmy w stanie powiedzieć, czy mają, czy nie, bo słabi jesteśmy na takie rzeczy.
No.
Jesteśmy w stanie powiedzieć tylko, czy ludzie mają kręciołki albo po prostu szybkie headshoty.
Musielibyśmy powiedzieć z ich perspektywy. Strzelaj w może bez ciebie.
Gdzie jest bomba? Gdzie jest kurwa bomba?
Nad tobą.
Już nie, bo jakby go zabić. <laughs> Co to jest? 1 HP. Easy.
<laughs>
Kurwa, możesz mi nie alt-tabować, głupia gro? Bo Steam jest niedojebaną platformą, która alt-tabuje inne gry 3 razy. Dobra, skanują, Dobra, bez przesady.
Dobra, fuck.
No wiem, że Lucky skanu, ale bez przesady, no. Że akurat
Ale nie kurna, to nie mógł być Lucky Scan.
To nie był jakiś skan.
To nie wygląda jak lucky scan. No scope przez ścianę. Head. Ale samemu longa jest trudno patrzeć. Jeżeli mają dobrego snajpera, to powinien zginąć na longa.
Jestem durniem.
Bo to dużo masz na konto.
Jep.
Ale to nie szkodzi.
Jak dwie drzwiami są, to...
Miał rotuj szybciej, błagam cię.
Pistolet, pistolet, pistolet!
Pistolet, pistolet, pistolet.
Pistolet, Michał.
Pistolet. Nie!
No to jest pistolet, ja wiem.
No to zabija. Jezu.
Nie, czy się nie mogli nie widzieć.
Co?
Zakładając, że są uczciwi oczywiście, a ten to już w ogóle
Wiedzieli.
I mean...
kas.
Tak, Sky for No Name dostaje wspomaganie pola widzenia.
Nie no, załóżmy, że usłyszał, dostał info, że coś na dole, ale...
Za dużo tego.
No,
Tędy? Nad, nad, nad.
Okej.
I nad, ostatni. Brawo.
Oj.
Dwóch było.
A, no tak.
sobie kupiłem paki, wiesz, żeby...
Nie, to tak, oni cię zabili.
Że było dwóch.
Ja myślałem, że to ty ich zabili.
Nie.
To nie było toxic.
<laughs>
To nie było toxic brawo, to było takie...
To brzmiało bardzo toxic.
To było toxic, brawo.
Sprawdź ich spawna, Marek.
Boję się.
No dawaj.
Nie, będzie na moście.
Nie, dobra, nie mamy cienko z kasą, nie ryzykujmy. Wiesz. O, brawo.
Gdzie był?
O kur...
Na naszym spawnie?
Czy wy to widzicie?
A.
Co?
O!
Podoba mi się to!
To jednak był wallhack.
Tak! Ja dopiero
Na
10 HP, po prawej, po
lutowałem.
prawo masz gościa, na prawo masz gościa.
prawej, po prawej, po prawej.
Dawaj.
Prawej!
Bardzo po prawej.
Prawej!
Prawej!
Ostatni ma
Tak. Jest tam Marek.
Jest na rampie. No, biegnij plantować na otwartym. Na rampie, Marek, teraz patrz plecy, patrz plecy. Na rampie będzie.
Dobra.
Ostatni ma 10 HP, więc...
Z prawej, od prawej. Ale mógł przebiec.
No ale on ma nogi.
No tak. No ale wiesz, tam był.
Schowaj się troszkę głębiej. Tak, chomik.
No.
Że cię nie widział po tych pojedynczych.
Jest tam Marek?
Nie.
Plecy będą.
Tak, rampa, rampa.
Rampa, rampa.
Rampa, pam, pam.
W tyłek go strzelił.
Wszystko dostał. Nie blokuj, kurwa!
Maka paka.
Nie wychylisz się już na lewo.
To tu będę tak pilnował, bo...
Jeden squeaky. To może być ja.
No bo ty masz M4, no ustaw się na Heavenie.
Squeaky czyste.
Nie umiem nigdy na heavenie stawać.
Dobra, to jest spróbuję pójść dziwnie, bo...
O!
Ale wiesz, z Famasem, no...
Ja, ale czemu? To był normalny kill. Czemu koleś tak się siltował?
Gdzie on jest?
Rozbrajaj. Rozbrajaj, pieprz to. Może zdążysz. Fuck.
Lewo. Defuzuj, zdążysz.
Zdążysz, dasz radę.
A!
Jesteś bohaterem w swoim domu.
XD.
Nice.
XD.
009. Przed wybuchem.
Ile rund zostało jeszcze?
Marek Nini?
It?
13 jeszcze muszą wygrać.
<laughs>
Gdzie jedziemy?
Nie wiem.
A.
Na B!
Na A.
No, okej.
Okej, na A. <laughs>
Czysto? Pilnuj plecy w takim razie.
Tak, jeden highwaya, jeden highway. Plantujcie.
Plantuj.
Plantujcie. O kurwa, się dobrze zatrzymałem.
Ja nie będę wychylał na AWP.
Plecy, plecy!
Plecy? A no plecy.
Jezus Maria, ale mi to...
Po prostu nas puścili i zabili.
Nożem, nożem!
Co się stało? Poddali się?
Poddali się. <laughs>
<laughs> Zobaczyli, że wyciągam nóż i od razu kapitulowali.
Akurat wyszła im jedna runda.
O, skrzynia załamania, dokładnie, ja taki załamany jestem.
Ja zaraz wracam.
Ale Boże, tak nas rozegrali, wpuścili nas.
Yes. Tak, to było dobre, ale chyba po prostu chcieli kapitulować na własnych warunkach, zamiast bezwarunkowo.
<laughs> To prawda.
A to wygląda.
Ale widzę, Rafał wziął nóż nagle.
<laughs> Bo nie, nie, będziemy dobrzy.
Kapitulacja.